Dzisiaj przedstawię zbiorniki jednopłaszczowe na wodę deszczową 2 m3, 3 m3 oraz pompę Karcher BP3. Każdy zbiornik jest monolityczny oraz szczelny. Na wlocie posiada on filtr wody deszczowej oraz wylot, który umożliwia odprowadzenie nadmiaru wody w grunt. Duża grubość ścianki zbiornika jednopłaszczowego oraz użebrowanie zapewniają dobrą wytrzymałość w gruncie. W naszej ofercie posiadamy też zbiorniki z profila dwupłaszczowego, które zapewniają jeszcze większą wytrzymałość. Aby sprawdzić działanie pompy BP3 Karcher, wykorzystałem 20-metrowy przewód ogrodowy oraz przewód zasysający wodę deszczową ze zbiornika. Zbiorniki 2 m3, 3 m3 oraz 5 są oferowane jako jednopłaszczowe, zaś zbiorniki o większej pojemności są oferowane jako dwupłaszczowe. Za pomocą takiego zestawu możemy swobodnie nawadniać swoje ogrody. Przypominam, że pokazywana pompa ma moc 800 W, ciśnienie 4 bar oraz wydajność 3,5 tysiąca litrów. Przypominam, że na nasze wyroby udzielamy 10 lat gwarancji, zaś na pompę Karcher w zestawie możemy przedłużyć ją do 5. W celu zapoznania się z naszą ofertą zapraszam na stronę internetową.